For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o K V K na trzy jeden zero dziewięćdziesiąt trzy, a także tutaj na jeden dziewięć sześćdziesiąt, dwa cztery osiemdziesiąt dziewięć i wiele, i wiele innych bardzo mocnych królestw. Tak jak tutaj widzicie, fortami jest tak wszystko <laughs> zabudowane. Eee, jak widzicie, może jak oglądaliście też, mm, filmiki lub też jakieś streamy, e, no to, e, G T sześćdziesiąt, G T I dwa cztery osiem dziewięć bardzo tutaj przeważają w Kingslandzie. Bardzo też tutaj, jakby tak powiedzieć, cisną w tej ki-, w tym Kingslandzie. E, tutaj jak widzicie po drugiej stronie mamy, e, królestwo, chyba to było jeden osiem sześć jeden, czekajcie, się tylko upewnię. Chyba tak. Mm, już zobaczymy, tylko czy dobrze mam? dwa trzy sześć jeden. Wiem, że było dwa, dwa, bo grałem kiedyś z nimi na Arkę. zero dziewięćdziesiąt sześć. A to chyba tutaj coś zmienili, bo już tam chyba ktoś inny po południu. A, mogę się też mylić. Hmm. Przede wszystkim tu mamy dwa jeden cztery dwa. Ogólnie ta prawa strona, która jest tutaj oczywiście w sojuszu z, e, z trzy zero, e, z jeden dziewięć sześćdziesiąt i dwa cztery osiemdziesiąt dziewięć. No walczą, bardzo walczą tutaj odwalnie z jeden jeden osiem. Tak widzicie, tu jest bardzo dużo walk. Niestety nie, nie mam wam jak pokazać, jak to jest enemik, to nie, bo niestety tak jak tutaj do obserwowania nie mam takiej możliwości chyba, tak? Tak. Więc nie wiem, nie mam wam jak pokazać, ale no te walki trwają dzisiaj praktycznie od godzin popołudniowych. Też tutaj było szybkie jakieś przemieszczanie się jeden dziewięć, jeden dziewięć sześćdziesiąt, bo były flagi budowane tutaj, tak, tu były jakieś styczne. Wiem, że bardzo dużo ludzi tu szło swoimi marszami. Hmm. Widzę, że Arwix tu jest. Tak. dziewięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt G T. Tutaj będą jakieś na pewno walki, czyli walki stąd praktycznie przeniosły się w inne miejsce. Nie wiem, czy to mi pokaże internet, bo teraz są u mnie burze, nie wiem jak u was, <laughs> ale u mnie na Śląsku, e, no są burze. Mm. Internet trzeba ładować. Ładowanie map, tym bardziej przy takiej pikselozie jak to jest. dwa cztery osiem dziewięć to zaczepia dziewięćdziesiąt trzy, ale dziewięćdziesiąt trzy, no, wielkie szapoparze tutaj walczą, bo to bardzo, walczą bardzo aktywnie. Tutaj znowu możecie zobaczyć flagi. Dwie. Zobaczymy flagi. Załaduje? Chyba nie załaduje.
O, widzicie? Miałem nawet utracenie połączenia. Tutaj coś jest na, na rzeczy, gdzie internet, ale zaraz wrócimy. O, będziecie, widzicie? Tu są flagi już na defensywie. To ja pierwszy raz widziałem na Tide of War. Pokazywałem wam to, że można tam na parę godzin dać tą defensywną flagę, na przykład jak idziemy w tym okresie na breaka jakiegoś, żeby nam chroniło tą strefę. Tutaj widzicie G T i dwa cztery osiem dziewięć. Pewnie chciałoby tutaj to jeden jeden osiem osiem ukuć z tej strony, ich odłączyć w ogóle od, tutaj od tego Ziga. Tak jak tutaj widzicie, to bardzo, bardzo zabudowany jest dwa cztery osiem dziewięć i jeden dziewięć jeden, jeden dziewięć sześćdziesiąt trzy, zie-, ogólnie mówmy, może mówmy, że ziemia. Mm, tutaj oni też, tutaj widzę, że niebiescy też tutaj trochę swojego porobili, pozabudowali się. Mm, tutaj główne walki chyba są właśnie na tym tej koalicji różowych z czerwonymi. Strony. Mm, mm, mm. No ale tutaj na pewno jakieś walki będą jeszcze. No to można powiedzieć, że walki będą cały dzień, bo jak widziałem nawet te niektóre Rally Swarm, <laughs> niektóre flagi to szły na Swarm od razu. dziesięć, czy widzę, że tu aktywność daje maksymalną. Od ciebie tu już widzę, że jakieś marsze będą szły. Ta, aha, już są marsze, tylko tak ciężko wczytuję. I kolejne duże bale będą się tutaj bić. Widzę, że ludzie się, ta, wszyscy się tutaj, że tak nazwijmy to, teleportują. Z tej strony troszeczkę jest chyba mniej, albo nawet podobnie. Nie wiem, jak to wygląda ich w prime time'ach w tym momencie, czy ogólnie jakieś tam mają prime time albo takie low time'y. Mhm. No tutaj Fo wraca już swoim marszem. Tak. Trochę się coś tam pobili. O, tutaj już dziewięćdziesiąt trzy też skorzystało z tej ochronnej tarczy na fladze. Nie wiem, jak akurat jest na tym K V K, bo oni tutaj grają. Patrzmy sobie, bo nawet powiem wam szczerze, tak do końca nie pamiętam, co oni tam grali. Niezwyciężony sojusz chyba to, bo to jest chyba ten nowy. Yy, a mogę się mylić. Że mamy walki podwójne, bo tu też walczy jeden jeden osiem, a tu jest, a w sumie tak. Niby cztery różne sojusze tu ze sobą walczą. No było tutaj przedtem, jak widzieliście, takich wykropkowanych, jakby tak powiedzieć, marszy. Ja powiem wam, że chciałem raporty, jest tutaj parę raportów do pozostałych z Reali albo tych, ale wiem, że chłopaki tam, którzy ode mnie są, niektórzy są zarob-, zarobieni, nawet nie odpisują. Jeden znajomy, który tutaj gra, grał, jakby jest na tym K V K z Polaków, to mi napisał, że e, no na tę chwilę nie może grać i sobie pluje, bo wiem, że chciał, chciał pograć.
No ale no niestety, no, jakbym chciał jakieś raporty, to z miłą chęcią bym wam pokazał, ale, ale po prostu nic nie mam. Ale jak tak wiecie, no to grać na takim K V K z tyloma ludźmi, ja bym z oczopląsu został. Ale powiem wam, że po pierwszych walkach, tak jak tam oni walczyli tutaj w tej strefie wyżej, tu, te pierwsze strefy, które były, to powiem wam, że ja myślałem, że G T y, po prostu miało ciężko przegra z dziewięćdziesiąt trzy, bo na tych walkach widziałem, że to dziewięćdziesiąt trzy naprawdę tak mocno ich agresywnie puszuje. Nawet te ruiny nieszczęśliwe, gdzie tam G T jakby tak przejęło no, tam pałeczkę, można tak to nazwać. Ale no w sumie jak popatrzymy sobie też na inne te tam kadeki, no to są dość mocno wspierane, tak. Ale te królestwa, no gdzie ogólnie ziemia jest na pewno wspierana tutaj. I to widać, że tu walki są takie już konkretne, byleby wygrać, byleby gwiazda, gwiazda była. No i G T miałoby szansę się zemścić na dziewięć trzy. Powiem szczerze, nie będę określał, czy, czy to Lee dobrze zrobiła, rozdzielając, czyli dając dwa cztery osiem dziewięć jeden zero jeden dziewięć sześćdziesiąt w jednym sojuszu, a jeden zero dziewięć trzy w ogóle totalnie samych. No ale nie szukujmy, wiemy od lat, że jeden zero dziewięćdziesiąt trzy miało taki okres, gdzie nie grało bardzo dużo K V, nie grało bardzo dużo K V K, bo nie było z kim im dobierać, a kiedy im dobiera, to narzekają, gdzie oni naprawdę mają tam, nie wiem, czy, czy się mylę, czy nie, ale cztery pięć sojuszy, gdzie mają naprawdę aktywnych graczy, więc kurde, no dla mnie to byłoby mega dziwne, że, że mm, mm, oni tak są dobierani. No wiadomo, wiecie, to dobierani zawsze są dobrzy, chociaż ja zauważyłem w ostatnim czasie, że Heroic Anthem i The Tide of War fajnie dobierają królestwo i ludzie sobie chwalą. Tam niektórzy królowie mówią, że słuchaj, zarąbiście to zrobili, jest inaczej, dużo lepiej się gra, jest ten balans. No ja bym powiedział tak samo, nawet u mnie. Też stwierdziłem, że balans, K P, wszystko. No, ale to coś tam podziało, to jest inna <laughs> kwestia. No już tu zobaczymy flagę, bo może tu jeszcze coś jest. Płonie? O, płonie. Tutaj wygląda, jakby G T miało ogólnie jakąś taką bardzo mocną kontrolę. O, kolejna flaga. Oni próbują odciąć jeden zero dziewięćdziesiąt trzy. Gdzie tu już są te flagi defensywnie. No ciekawie. Bardzo chcą ich, widzę, odciąć.
No. Widzicie, piękne zamki z dwa cztery osiem dziewięć. Też mogliście zobaczyć u mnie na streamie, jak testowałem dla was um, remastered wersję. Trochę odmiana trochę, nie? E, Inaczej na filmik, jak mamy, gramy Heroicanty i wszystko takie jest jaśniejsze, tu mamy to takie ciemniejsze. O, tu widzę, że naprawiają, więc tutaj pewnie jakieś rally może za niedługo pójdzie. Chociaż z drugiej strony nie przypuszczam, że mają inne tutaj rzeczy na głowie. Ale fajnie, że się zabudowali, tak już są bardzo mocno tutaj, już zaczynają tego Ziga zamykać tak totalnie. Mhm. O, tak. I stąd. Jak wyglądały ogólnie te tutaj strefy? Tutaj też jakoś się podzielili tymi. W jakiś sposób tak. O, ale tutaj też są te bastiony. Jany. Chyba już mogą być lepsze te bastiony. O, na pewno coś będzie fajnego, więc może tutaj swoje robię. O, tutaj kolejne jakieś wa- walki. Taki znaczek się pojawił, tak? A tutaj? Tutaj jest jakieś przes- przesuwanie, więc prawda, jakieś będą, że flagi płoną, widzę, że tutaj próbują wypchać parcie jeden zero dziewięćdziesiąt trzy. Próbują ich, jakby tak powiedzieć, tutaj cisnąć. A tak, bo tu flaga postawiona. No ale jak widzicie, bardzo dużo marszy jest Liu, Kuo na pierwszym, jest Deliang, jest oczywiście Nevsky, Herman jako pierwszy, też niektórzy grają Herman z Deliang, testują, bo ponoć też jest bardzo fajne cyfry robi. Sypio, no wiadomo, Sypio, no Guan do wyciszania, ale on też widzę, że trochę miał mało życia, więc pewnie szybko, szybko zejdzie. Tutaj widzę, że tu i też idzie troszeczkę z drugiej strony. Jakaś flaga nadbudowuje. Tutaj są po prostu dwa bale, ale że tam sojusznicy G T bardziej cisną. Też o, widzicie, marszal Joan jako pierwszej. Taka ciekawe, ile tam gra na Pela, Pela, P, Belizariusza, bo słyszałem, że parę osób gra jeszcze na Belizariusza, gra na pięć sześć marszy, więc ciekawie. Zdawało, że ta meta w późniejszym etapie zostaje troszkę inaczej przedstawiona.
O, Ksiągiu też się pojawia. Z kim ten Ksiągiu to też walny, ma już nie jakaś farma. Ale tak widzicie, to bal jest z jednej strony, budują, reszta się bije. Które ich od jakby tak powiedzieć od boku trzyma do walki. Prawie. Tam. To na razie okres budowania, tak? Bo budowniczy. Tak, tu jest jedna bańka. Albo się te bańki. Powiem wam, że ta czasem się kupiła, jakby jest tyle walk. Tu, a tu się brać. Kolejny, czy co? Próbować flag. Aha, bo tutaj Królestwo dwa cztery osiem dziewięć. Sprawiać tutaj. Pewnie czekają na graczy pomóc. Pewnie na pewno tam jest tak, że każdy ma tam jakieś wyznaczone zadania w tym K D. Każdy sojusz innych zadań. Się dostają taką weryfikację. No, ciekawie to wygląda na tym. Wybaczcie, że nie mam raportów, że nie mam nic takiego, że wam pokazać, że mogę tylko wam opisać, jak to wygląda z tej strony. Moim zdaniem dwa cztery osiem dziewięć i jeden z, z jeden dziewięć sześć mają bardzo duże szanse na wygraną K V K, chociaż widziałem takie K D, gdzie też byli tak bardzo zbudowani, a potem tracili wszystko, więc nie mówmy jeszcze hop, oglądajmy, podziwiajmy. Ja głównie jak oglądam te, co patrzę, jak oni grają i też jak, jakie marsze używają, bo to też mi pomaga zobaczyć, jak to wszystko wygląda i no i czy to robię nie wymaga jakichś, wiecie, poprawek. No czasem tak jest. O, Ethelfleda odważnie farmą. Jakoś tu próbują walczyć. <laughs> Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, hejo.